Mama i tata. Dwie osoby, którym zawdzięczamy nasze życie. Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak jesteśmy wdzięczni za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Daliście nam życie. Przy was stawialiśmy pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Byliście świadkami naszych pierwszych sukcesów i porażek. Dziękujemy za trud włożony w nasze wychowanie.
Dziękujemy Wam, że od 27 lat poświęcacie tyle czasu i energii, abyśmy wyrośli na dobrych ludzi. Dziękujemy za miłość, opiekę i zrozumienie. Dzięki Wam wiemy, co to jest prawdziwa, bezwarunkowa miłość, bo właśnie taką nas obdarzyliście.
Dziękujemy za rodzeństwo. Ja za Łukasza, który całe życie dobrze pełnił funkcję starszego brata. Przy nim czułam się bezpieczna i zawsze mieliśmy ze sobą dobry kontakt. Chociaż czasem role się odwracają, na przykład gdy jedzie na mecz Legii i wtedy to ja staję się jego starszą siostrą, martwiąc się, aby wrócił cały i zdrowy.
Ja dziękuję za młodszego brata Mateusza, który jako brat zawsze jest za mną i nie da powiedzieć na mnie złego słowa. Spędziliśmy razem wspaniałe dzieciństwo, którego nie zamieniłbym na żadne inne.
Kochana mamo, dziękuję za Twoje rady przez te wszystkie lata, za czułość, zrozumienie i dar prawdziwej miłości. Dziękuję za naszą wspaniałą relację matki z córką, ale również za to, że jesteś moją przyjaciółką i wiem, że zawsze mogę na Ciebie liczyć. Dziękuję za urodę, którą po Tobie odziedziczyłam, za dołeczki w policzkach, dzięki którym w dzieciństwie dostawałam darmowe jabłka na targu. Kochany tato, dziękuję za Twoje pozytywne nastawienie do życia i szczery uśmiech. Za to, że wierzysz we mnie i popierasz moje decyzje. Dziękuję za wspólne kibicowanie i przeżywanie emocji podczas oglądania meczów siatkówki i skoków narciarskich. Dziękuję za Twoją pyszną ogórkową i pączki, które przynosisz w każdą sobotę rano. Droga teściowo, dziękuję za to, że ciepło przyjęłaś mnie do Waszej rodziny i zawsze byłam mile widziana w Waszym domu. Dziękuję za wiele wieczorów przegadanych w kuchni przy herbacie. Oby wiele jeszcze takich przed nami. Szczególnie dziękuję Ci za mojego męża. Wychowałaś go na bardzo dobrego i mądrego człowieka. Do tej pory to Ty się nim opiekowałaś, chociaż czasem nadgorliwie. Pozwól, że teraz ja przejmę stery.
Kochana mamo, dziękuję za wychowanie, kiedy nikt nie wiedział, co to 500+. Dziękuję za rady, w szczególności te, z którymi najbardziej nie chciałem się zgodzić. Za kłótnie kończone zdaniem zobaczysz, jak będziesz miał swoje dzieci, bo to one pozwoliły choć na chwilę poznać, jak to jest być kochającym rodzicem, którym mam nadzieję wkrótce się stanę. Dziękuję za możliwość podejmowania własnych, nie zawsze słusznych decyzji, które nauczyły mnie odpowiedzialności, w której uwzględnia się więcej niż tylko siebie, a w to w mojej nowej roli bardzo się przyda. Drodzy teściowie, dziękuję wam za wspaniałą żonę i za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście. Od początku czułem się jak członek waszej rodziny, dzięki temu, że jesteście tacy otwarci i szybko nawiązaliśmy dobre relacje. Droga teściowo, dziękuję ci za ciekawą wymianę poglądów i życiowe tematy rozmów. Chociaż nieraz mamy inne zdanie, to i tak potrafimy dojść do kompromisu. Dziękuję ci za pyszne flaczki i roladki, które tak bardzo lubię i mam nadzieję, że będzie ich więcej. Drogi teściu, tobie dziękuję za sympatię, którą mnie darzysz i którą od początku zauważyłem. Dziękuję ci za poczucie humoru i za to, że pozwalasz mi mówić do siebie Stasio. Kochani rodzice, prosimy, bądźcie nadal tacy, jak jesteście. Nieraz jeszcze zapewne skorzystamy z waszej rady i doświadczenia życiowego.
Wiedzcie, że zawsze będziemy przy Was, bo bardzo Was kochamy. Dziękujemy.
Dziękujemy.